Witajcie kochani, porannie <laughs> w tropikach. Jak pewnie większość już z Was wie, jestem w ciąży, w piątym miesiącu ciąży, dokładnie w dziewiętnastym tygodniu. I w dzisiejszym filmiku postanowiłam opowiedzieć Wam, um, jakie są różnice do tej pory, um, jakich doświadczam, jeśli chodzi o byciu, bycie w ciąży, e, kiedy prowadziłam zupełnie inny tryb życia i teraz. Moja pierwsza ciąża to była ciąża z Helenką, czyli to było już ponad pięć, prawie sześć lat temu. W ciążę zaszłam bez problemu, za pierwszą próbą i tak plus minus jak wyglądało moje życie, e, jeśli chodzi o mój tryb życia. Na pewno był to czas, kiedy poprzedzający tą ciążę, kiedy bardzo intensywnie ćwiczyłam, czyli tego ruchu było bardzo dużo w moim życiu. I ja uważam też, że pomimo tego, że byłam wówczas na diecie powszechnej, takiej, mi się wydawało, że jadłam dość zdrowo i pewnie porównując do niektórych osób, które jedzą dietę powszechną, faktycznie to była dość zdro- zdrowa dieta, bo ja nie jadłam słodyczy, nie jadłam bardzo dużo owoców, warzyw faktycznie mimo wszystko, ale jadłam też mięso, jadłam bardzo dużo nabiału, jadłam chleb, gluten, więc z mojej dzisiejszej perspektywy to nie była zdrowa dieta, absolutnie. Ale właśnie pomimo tej, tej diety powszechnej ja miałam bardzo dużo ruchu w swoim życiu i uważam, że ten ruch czasami bardzo rekompensuje, bo tam ta limfa, to wszystko się rusza, człowiek się poci i faktycznie jeśli ten ruch jest w życiu obecny, to gdzieś tam się to trochę wyrównuje i faktycznie to pomaga temu, żeby ciało funkcjonowało w miarę poprawnie. Na pewno w tamtym okresie miałam bardzo dużo stresu. To był czas, kiedy moje życie się bardzo zmieniło. To był czas po bardzo trudnym, ciężkim związku. To był czas, kiedy moja mama bardzo chorowała. To był czas, kiedy również mi pojawiły się, mimo wszystko, mimo właśnie tego ruchu i niby tej zdrowej diety, którą wtedy uważałam za zdrową, pojawi- zaczęły pojawiać się w moim ciele różnego rodzaju dolegliwości. No więc tak pokrótce wyglądała, wyglądał mój tryb życia. Natomiast jak wyglądały te pierwsze miesiące ciąży, bo ja teraz mówię o tych pierwszych miesiącach ciąży, bo moja ciąża jeszcze się nie skończyła, więc ciężko mi porównywać całość, ale powiedzmy ten taki najbardziej przełomowy moment, czyli ten pierwszy trymestr. Na pewno nie mam co narzekać, jeśli chodzi o ciążę z Helenką, dlatego że zaszłam w ciążę bardzo szybko. Nie miałam żadnych komplikacji od samego początku, ale jakie ewentualne dolegliwości mi się wówczas pojawiały, to na pewno była ogromna senność. Od samego początku byłam strasznie, strasznie senna.
Bardzo. <laughs> Na pewno też od samego początku pojawił się właśnie ból piersi i takie uczucie ogólne opuchnięcia, takiego zatrzymania wody pod skórą. I to mi się pojawiło od samego początku. Ból piersi był no, dosłownie nie do wytrzymania, był bardzo intensywny. I jeśli chodzi o nudności poranne czy też wieczorne, nie miałam specjalnie żadnych nudności z Helenką. Pojawiało mi się czasami takie dziwne uczucie takiej bardziej bym powiedziała słabości, ale również um, nawiązując do ciąży obecnej, uważam, że to się głównie pojawia, e, niektórzy mówią, jak jesteśmy głodni, ale właśnie, że nie. Uważam, że to się pojawia, kiedy ciało jest odwodnione. I faktycznie wówczas, kiedy mi się to pojawiało, to polepszało mi się po jakimś posiłku. Ale to jest właśnie ten trik, który my nie zawsze rozumiemy i jakby odczucia, które mamy związane z głodem, są tak naprawdę odczuciem um, związane z pragnieniem. Um, głód się odczuwa zupełnie inaczej. To jest, nie jest teraz temat na ten filmik, ale faktycznie um, to, co nazywamy burczeniem w brzuchu i takim uczuciem pustości, to jest uczucie um, odwodnienia, to jest uczucie potrzeby najpierw nawodnienia się. Um, natomiast uczucie głodu odczuwamy w gardle. No ale to nie jest temat na ten filmik, ale faktycznie tak jest i jeżeli się to poeksploruje, to tak to właśnie wygląda. Także wówczas mi pomagało po prostu zjedzenie czegoś. Jakieś takie dziwne uczucia mi się pojawiały głównie wieczorem, e, przed kolacją, po jakimś takim powiedzmy intensywnym czasie, zwłaszcza jakiś rozmów, jakiś wyjść z domu, kiedy, kiedy właśnie te, to zużycie wody jest większe. No, no i to, co też mi się pojawiało w ciąży z Helenką, to był um, od, prawie od samego początku, to był cały czas w nosie śluz, taki rodzaj kataru, czasami nawet trochę krwi um, i bardzo dużo wydzieliny z dróg rodnych, bardzo, bardzo dużo. I to było, um, utrudniało mi to trochę <laughs> życie, bo tego było naprawdę dużo. E, tak więc nie będzie jakichś spektakularnych różnic, bo ta ciąża z Helenką tak naprawdę nie była dla mnie jakaś ciężka. Niektóre kobiety przechodzą o wiele trudniej. Natomiast są mimo wszystko minimalne różnice. I jak wyglądałam od początku moja ciąża teraz? No teraz obecnie jestem od trzech lat na diecie surowej, roślinnej. Już po wielu postach i po wielu etapach detoksykacji. Jeśli chodzi o mój ruch, to przestałam już ćwiczyć tak bardzo, bardzo intensywnie, ponieważ uważam, że bardzo intensywny ruch kilkugodzinny jest niedobry dla ciała i ćwiczę teraz optymalnie. To są, to są ćwiczenia, które wykonuję od pół godziny do półtorej godziny dziennie, plus staram się być mimo wszystko taka aktywna, jak najwięcej spacerować, jak najwięcej szukać tych możliwości do ruchu, e, do tańca, ale nie robię tego z presją i, e, i moje ciało po, po wielu, wielu latach ćwiczeń intensywnych czuję, że się regeneruje, że mu to pomaga, że wręcz zakresy i rozluźnienie mięśni i stawów i wszystko funkcjonuje teraz lepiej. No i to, na czym się też skupiam teraz absolutnie, to jest minimalizacja stresu. Ten stres jest oczywiście i to jest obecne, myślę, w każdym życiu, ale bardzo pracuję nad tym, jak go kontrolować, jak go minimalizować. Jeżeli się już pojawia, to jak go opuszczać. I to jest coś, nad czym bardzo teraz pracuję. No i od początku, jeśli chodzi o ciążę z Helenką, to również nie miałam żadnych problemów z zajściem w ciążę. Ja wcześniej opowiadałam o tym, że straciłam okres, ale ja straciłam również płodność, nie owuluowałam, dlatego nie zachodziłam w ciążę. Kiedy ten okres wrócił, kiedy pojawiła się owulacja, to przy pierwszej próbie od razu zaszłam bez problemu w ciążę. Filmik odnośnie miesiączki też Wam podlinku-, podlinkuję w opisie, żebyście mieli obraz, całokształt tego, co się ze mną działo. Natomiast w ciąży z Helenką, w ciąży teraz z moim kolejnym dzieckiem, na pewno jeśli chodzi o takie różnice z pierwszą ciążą, nie było czegoś takiego jak poczucie senności. Teraz trochę, po, jak jestem już w drugim trymestrze, to czuję, że tego snu potrzebuję więcej i jeżeli już mam możliwość, to śpię więcej, albo czasami mam ochotę na drzemkę popołudniową, ale nie jest to tak jak w ciąży z Helenką, że po prostu jestem bez energii i naprawdę strasznie mi się chce spać i nie mogę nad tym zapanować. Nie czuję się też opuchnięta absolutnie. Moje piersi faktycznie czuję, że rosną i jakby mogę powiedzieć, że czuję swego rodzaju bolesność piersi, ale to nie jest tak intensywne, jak było z Helenką. Z Helenką to naprawdę było <laughs> straszne. I myślę, że też przyczyną tego, dlaczego tak jest, jest to, że już od dłuższego czasu nie używam w ogóle soli i faktycznie to też może jest temat na osobny filmik. I faktycznie czuję ogromną różnicę, słuchajcie, od kiedy odstawiłam sól, mimo że niby jadłam zdrową sól himalajską, to jest bardzo duża różnica. Jeżeli na przykład już coś zjem, co zawiera sól, to naprawdę się źle czuję i czuję jej wpływ na organizm, więc e, bardzo mi ładnie poschodziły różnego rodzaju takie opuchlizny, które może nie są jakieś widoczne i duże, ale jakby ja je czuję, ja czułam dyskomfort i tego nie ma. Tak samo nie miałam żadnych nudności, tak samo jak w ciąży z Helenką pojawiało się czasami, bardziej bym powiedziała, to nie jest, to nie są nudności, bardziej taka jakby lekka słabość, taka um, może słabość, lekkie jakby takie kręcenie się w głowie, takie dziwne uczucie. I to faktycznie mi się pojawia, teraz pojawiało, już teraz się nie pojawia tak, tak często, ale na początku ciąży mi się pojawiało bardziej i pojawiało mi się trochę częściej niż jak byłam w ciąży z Helenką, co wydaje mi się wynika z tego faktu, że Po pierwsze jestem w innym klimacie i potrzebuję właśnie więcej nawodnienia, a, dro- a po drugie owoce się trawią o wiele szybciej, więc jakby ta, ta pełność tego żołądka jest, wiecie, jest szybka wymiana. Opróżniamy, jemy, <laughs> opróżniamy, jemy. I to pojawiało mi się trochę częściej. Um, ale to nie było jakieś, to po prostu jak mi się pojawiało to uczucie, to miałam takie, aha, muszę zjeść jakiś wodnisty owoc, zjadłam wodnisty owoc i mi przechodziło. No i też w tej ciąży, w ciąży z Helenką miałam trochę takich jakichś smaków, niesmaków, zapachów, ale tego nie było dużo. Natomiast teraz jestem bardzo wyczulona na zapachy, bardzo, ale yy, i na smaki, ale wydaje mi się, że też wynika to z tego, że mój zmysł ogólnie smaku i zapachu jest wyostrzony przez to, że mamy mniej kontaktu z toksynami, mam mniej kontaktu z przetworzoną żywnością, więc po prostu mój instynkt pracuje poprawnie. I naprawdę mam tak, że mam trzy dni, gdzie, gdzie bardzo czuję, że jakby zapach i smak ciągnie mnie do danego produktu, a potem już nie, a potem już zmieniam i potem już coś innego. I to, i bardzo idę za tym i się tego nie boję. Mam nawet tak, miałam nawet takie dni, że po prostu naprawdę nie chciało mi się jeść, czułam, że mam ochotę pić tylko, niemalże tylko, bo nie powiem, że tylko przez cały dzień, ale głównie wodę z cytryną. I po prostu czułam, że, że bardzo, bardzo tego chcę. I, i gdyby to trwało, wiecie, dwa tygodnie, to mogłam się przejmować, ale jak to trwało dwa, trzy dni, gdzie troszeczkę mniej jadłam, a bardziej wolałam pić wodę z cytryną, no to po prostu za tym szłam, a potem się pojawiało nagle, że pojawiało się potrzeba na przykład zjedzenia czegoś bardziej treściwego. Tak więc zdecydowanie czuję, że mój instynkt jest po prostu bardziej wyostrzony. Też na takie zapachy chemiczne. Ja nie używam już żadnych kosmetyków, nie mam za bardzo kontaktu z, z no, tak, takimi toksycznymi zapachami też, jakimś, nie wiem, dymem czy coś takiego. I jeżeli coś takiego się pojawia, to bardzo to czuję i mam straszną awersję do tego, ale też uznaję to za pozytyw, bo po prostu moje ciało odpowiednio reaguje na, toksycz-, na toksyczne substancje. Tak więc, tak jak widzicie, nie ma jakichś spektakularnych różnic pomiędzy tą ciążą, aczkolwiek ja dostrzegam drobne różnice i zdecydowanie ta ciąża teraz jest lżejsza dla mnie. Tak jak mówię, jeszcze się nie skończyła, więc bardziej nawiązuję do tego pierwszego trymestru, który jest taki też, no, który bardzo często niesie dużo różnych dolegliwości. I jeśli chodzi o właśnie o energię też, to, to właśnie tej energii mam dużo. Um, nie czuję, nie czuję, że coś jest nie tak, dlatego Uznałam, że nie mam jakiejś potrzeby kontrolowania siebie cały czas i robienia badań co miesiąc, <laughs> tak jak robię, tak jak to robiłam, tak jak to się robi w Polsce i tak jak robiłam z Helenką. Natomiast zrobiłam sobie badania krwi całkiem niedawno, w grudniu, i wyszły one perfekcyjnie, nie mam żadnych niedoborów, wszystko jest w normie, więc nie widzę żadnych obaw, jeśli chodzi o bycie na takiej diecie i bycie w ciąży. Ale zdecydowanie uważam, że na pewno nie powinno się zmieniać diety w trakcie ciąży albo tuż przed ciążą, ponieważ no, okres ten detoksu niesie ze sobą wydzielanie się różnych toksyn i regulowanie się tych wszystkich hormonów i to nie jest najlepszy czas, więc absolutnie tego nie polecam. Natomiast no, ja miałam ten okres trzech lat przed zajściem w ciążę, tej tranzycji, tego detoksu, różnych, różnego rodzaju postów kontrolowanych, świadomych, które robiłam i po prostu moje ciało poczuła, że okej, już to jest moment, ja już nie miałam żadnych takich silnych objawów detoksu, tam w głębokich warstwach mojego ciała na pewno jeszcze dużo tego siedzi, bo to, to jest naprawdę dwadzieścia parę lat wstecz, e, no po prostu życia w toksycznych warunkach na wielu poziomach. Em, I te warunki nie są teraz idealne, absolutnie, ale jakby już tej pierwszej warstwy syfu się powiedzmy ze swojego ciała poczu-, e, pozbyłam. No i zdecydowanie em, wiele też kobiet właśnie ma problem na przykład z zajściem w ciążę czy z samopoczuciem w ciąży i wiele kobiet e, mówi o tym, że po różnego rodzaju właśnie postach, detoksie zachodzą w końcu w ciążę, że te, też te ciąże po, po tym czasie są dla nich łagodniejsze, lżejsze, więc coś jest na rzeczy. Ja mówię tylko o swoim doświadczeniu, o swoich e, odczuciach, o swoich przeżyciach, ale nie jestem żadnym badaczem tego tematu. Em, ale zdecydowanie z, z mojego doświadczenia, z moich rozmów z kobietami, które, które miały podobne doświadczenie, wynika, że ta dieta, e, dieta roślinna, jak najmniej przetworzona, jest bardzo pomocna w tym, żeby ta ciąża przebiegała łagodniej i bardziej pozytywnie dla nas i dla maluszka. No, w, um, będą się pojawiały teraz kolejne filmiki odnośnie mojej ciąży. Dużo się teraz dzieje w tym temacie, bardzo dużo eksploruję tego, ale może mam dla Was taką prośbę, żebyście w komentarzach napisali, napisały, napisali, um, jakie obszary Was najbardziej interesują z tego tematu. E, I myślę, że będzie mi wtedy też łatwiej um, podzielić się z Wami um, tym, czego też Wy potrzebujecie. No, to by było na tyle i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!